Siemanko gołąbeczki. 0 stopni. Taki nieprzyjemny ziąb. Wstałem godzina 8. Znaczy 8. Wstałem o godzinie 6, jak zawsze. Dzisiaj wolne. Idę do gołębi, od razu dam im jeść i pić. Bo dziś może być gonitwa. Las widać. Tam jak widać ten las, o tam za tym świerkiem. To znaczy, że można ganiać. Trzeba gołąbki przygotować do ganiania. Ale jak się podchodzi, to już słychać ten harmider. Te buczenie. <laughs> O, jak sobie ładnie siedzą w parkach. Tu jedna para. Tu druga, stare skurczysyniaki, tam trzecia. Czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma. O kurwa, gdzie panie?
Tak nie może?
No gdzie? Tylko słońce niech wyjdzie jeszcze.
O?
Niech słońce jeszcze wyjdzie. Tym tylko światło zapalić, od razu się już wietrzą. Dzisiaj będziemy przychowywać Budapesztkę. Gdzie ona jest? Gdzieś tutaj jest Budapesztka, ta co ją złapałem. Samica, może mi się przydać tutaj. Tak, im mniej, tym więcej tych gołębi jest. Widzę ją tam siedzi koło tej. Taka brązowa. Znaczki jej zrobiłem, żeby była widoczna. Czekajcie, gdzie coś... No dobra, żeby coś mi tam świsało. Ale to kremki kurde się żółte nie sparzyły. Żałobnikom wczoraj tutaj otworzyłem w starej parze, to zaraz będą jajka. Bo one tylko czekają na takie rzeczy. Ale widzę, że muszę im zablokować. I to czasami opada i dzisiaj muszę żałobniki perłowe schować tu. Znaczy schować do parzenia wziąć. Tu moją starą samicę grochowatą. I tego bycuna.
Jęczmień. Zostawiły jęczmienia. Także nie są głodne. Trzeba poczekać. Gdzieś do 9 się pogoni. Ziarno się kończy. Na styk. Moja mieszanka, zobaczcie, bogata. <laughs> No i zaczynamy zabawę dzisiejszego dnia. Jest godzina 9:05. Zaraz poganiamy. Jeszcze jednego ciemnego z tamtej budy dorzuciłem. Jeszcze tam sobie zostawiłem, ale mówię, po co ja go tu będę trzymał? Jakiego mogę od razu ganiać. No zobaczymy, czy Budapesztka zostanie. Szła górą, ostry gołąb. Pieniędzy za nią nie trzeba. Już jajko znalazł jakieś, zobaczcie. No to do wyrzucenia, bo to po Budapeszcie i po tym. O, tu jest ta Budapesztka. No i poszli. Zobaczymy, jak będą się kręciły. One mają problem z wyjściem, tak jak ostatnio, a potem już się ładnie kręciły, zobaczcie. <laughs> Wypędziłem one. One siadają. Rozbijają się o drzewa. O. Idą w górę. Wszystko się topi. Rozpuszcza. Zima trwała chyba 3 dni. No może 4. Igłę muszę przypilnować, bo jego parę sztuk, wam powiem tak z 10, z 15, to ma chęć odejść. Jakby wtedy jastrząb przypieprzył. A ja nie wiem, czy on bociana nie ma czerwonego, bo czarnego na pewno ma, widziałem. Znaczy, że jakiś świeżak. O, ciemne uciekają. One dzisiaj jakoś pękają się, przekręcają. Chodzić nie potrafią razem ze sobą dzisiaj. O Jezu, w końcu przyciąłem, że żółty się sparzył. Ten perłowy z Nasielska. Ona tu do niego wskoczyła, tylko ciekawe, która to jest. No i się chyba oblatały.
Budapesztka jest, te ciemny tutaj jest. I do budy już uciekają. Już się bają. Tak jak wczoraj widzieliście na szorcie, obrączek sobie kupiłem 50 sztuk. Fajne te obrączki. Podobają mi się. One po 90 groszy chyba były. Tak, po 90 groszy. Na znanej platformie, na której można sobie kupić. Na pewno można kupić taniej, ale ja zawsze tej samej osoby kupuję chyba. Jestem zadowolony, panie. Najlepiej idzie mi same się parzą. Perłowe. Wyłapuję je później. Widzę, że razem siedzą w duku. I zakładam im znaczniki, żeby wiedzieć. Zobaczcie. Dwa na szarym ogonie. Się ładnie zaparzyły. Założyłem im czarne zapineczki. Już wiem, że to para. Identyczne są tak naprawdę. Może gnieździaki? Nie wiem nawet. Ja tam po tych obrączkach jeszcze nie jestem hodowcą, żeby tam je jakoś po której, co i jakiej parze. <laughs> Deresie też się nie sparzyły. Ale to są takie odwieczne, te same historie co roku. Żałobniki zaczynają gruchać samczyki. Widzę. Ten się z żółto zaparzył, ale jej to później czarnego wrzucę i będzie Berlina. Berlin co zimę musi latać. Piękny nie jest. Musi latać. O, to ja założyłem już różową obrączkę, znacznik taki, że jest w parze. Tutaj się... Ciekawe, z kim ten żółty jest w parze. O, zobaczcie jak. Kurde, jasne, idą do pary. Samica, a samce nie gruchają. A dziadostwo takie jest właśnie najgorsze. O, tutaj co grucha perłowy. O, to on bez obrączek, to stary samiec z Radomia, radomski. O, jak śnieg wcinają. Zobaczcie, jak gołębie lubią śnieg. Dobra, idę się biorę za robotę. Trochę się spóźniłeś, jastrząbku.
Rozgląda się. No nie ganiają, to mi chodzi o to, że sąsiedzi się bawią po prostu w robocie są. To jest środek tygodnia, dzisiaj mamy czwartek. Może nie środek, ale nie ma nikogo. Chyba. Tak mi się wydaje. Nie będę ich bronił, albo się boją. <laughs> Samo się nie zrobi. Dębina. Trochę dębiny zdobyłem w to lato. Suchutka. Fajniutka. Do palenia. Mistrzostwo świata. Jak się trafi sęk, to jest lipa. Z drugiej strony nie można wrócić, bo jest krzywy. I tak się toczy życie na wsi.
I teraz powiedzcie mi, który ogon jest prawidłowy. Czy w ogóle tam jest jakiś prawidłowy ogon u jasnych, czyli srebrniaków? No ja nie mam pojęcia. <laughs> No i 10:45, tu nic się nie dzieje, panowie. Trzeba tylko tutaj sobie chodzić, zwiedzać, karmić, poić, no i zrobić im jeszcze do tego wszystkiego kąpiel. Dzisiaj wam nagrałem kilka ogonów jasnych, jakie mam w swoim gołębniku. Także mówię, nie będę się podejmował żadnej tam <laughs> opisu jakiejś tam rasy, bo to... O, ten fajny, jasny mi się wylociak zrobił, młody. Bo po prostu nie jestem osobą kompetentną do tego. Nie znam się na tych rasach, nigdy nie brałem udziału w żadnych wystawach. Prędzej Sebastian może coś opowiedzieć o swoich właśnie wiedynach, czy o tych mewkach hamburskich. Może większe doświadczenie, to może sobie nagrać jakieś filmy, a co ja tu będę się wypowiadał, jak ja nie mam ani jednego gołębia <laughs> wystawowego. Nie ma co z siebie wariatów robić. Aj, Jezus, jak wieje. 11:15. Muszę jechać do Warszawy. Pewnie gdzieś po 13 wrócę. Może jeszcze słoneczko jakieś wyjdzie. To się jeszcze tamte ruszy. Na igłę czekałem, ale igła jakoś wypuścił i dzisiaj kurde nie ganiał. Czekałem na niego. Patrzyłem w tamtą stronę. <laughs> Ale już widzę, że latają. Także ganiał nie będzie. Wszystko się zrywa. Dobra, do zobaczenia. No i już obróciłem kółko do Warszawy. 14:08.
Darek spędził. Ciemny tu nad nim jest. Jeden. Moje? Gdzie one są? Tu są. Wiosnę poczuły, ciepło się zrobiło, mróz się skończył. Klepią. Sklepują. Ty, może mają kierunek na mnie. Troszkę idą. O, poszły wszystkie trzy. Były cztery. O, a tam chyba Budapesztka. Taka mocna była. Też osłabła. Ciężko mają się w nich utrzymać, chyba mi się wydaje. Tak, Budapesztka tam gdzieś poszła. Stamtąd przyszła i tam poszła. A ciemne tu, nade mną. Idą tutaj Darka. Kurde. Nie wiem, jeden chodzi chyba w gołębiach. Reszta tu. Tu dwa. Zobacz, Danielu, tu dwa. Tam trzeci. <laughs> Ojejku, jejku. Chyba zginą dzisiaj. O, dziwnie przyszły teraz to moje. O, wpadają te. Nie wiem, mi się wydaje, że jakby tam Adama ktoś spędził, to by zaraz zginęły. O, poleciał tam. Jest jastrząb. Znaczy, Darka gołębie mija. Nie, jest, zawrócił. Idzie! Jastrząb! Bierz jastrząb. Kurde. Oj, ciemnego za ciemnym. A moje gdzieś uciekły. Jego kurde tu, ale one są, tu są. A tu są moje, tu jest jastrząb, proszę państwa, gdzie go tutaj, żeby go namierzyć. Ale gania! Może będzie ścina. O Jezu, minął się z nim. <coughs> Kurde się rozwaliły, ale nic tu do mnie nie chce. Może.
Kurde, zobaczcie, tu darka. Nie, moje wyszły jeszcze wyżej, ale i kierunek zmieniły. No ciekawe, co z tych ciemnych zostanie. Tu żałobnik wielki łeb jest. Cwaniak. Jak przyjdzie, to zaraz zanim ciemne pospadają. No ciekawe, czy zostaną. Jastrząb gdzieś poszedł. Pa. O ty kurde. Bombardier. <laughs> Jedzie następny. Patrzcie, świeży ciemny. Kurde. Wielki łeb wszedł do budy. Świeży, a lata jak stary. Patrzcie, on tutaj wierzy, tutaj w las. No, jeden ciemny siedzi. Przerażony. Tu drugi. Nie głupie te ciemne są. Tu trzeci, to ten stary. Ten z kantami. Jak tu jest jeszcze jeden. Ten, co go dzisiaj wypuściłem. To ciemne by były wszystkie cztery. Ale nie wiem. Nie ma tego, co dzisiaj wypuściłem, nie ma. I Budapesztki nie ma. No nie, Budapesztka jest tutaj, se siedzi. Jest. To coś tam, kurde, odskoczyło od nich. Mogłoby być ciekawie, jakby tak bardziej trochę poganiał mocniej. A jeden zginął ciemny, chyba zaraz jeszcze się rozejrzę. Bo żrą. Dobra, jeszcze troszkę pocztowe wam ponagrywam. Bo pocztowe lubią ludzie też. Patrzcie, jakie kurde Araby. Tamte już pod karmikiem u wujka siedzą. <laughs> No tam, przy oknie.
Ot. Tygrysek chodzi. Jastrząb go jeszcze nie wypatrzył. No, kilka sztuk jest fajnych, takich grubiutkich. Naprawdę, tam ktoś pisał właśnie, że fajne. No są takie, o ten jest fajny. Biały. Narośla ma takie, ja takie lubię z naroślami właśnie. Te to kurde mucą. Dzisiaj ogłoszenie na OLX-a. Gołębie na ślub i inne okoliczności udostępniłem.
Nie ma.
No nie ma tato gruchowatej.
Ten młody, zobacz, młody jak ładnie.
No młody to już lata, zobacz.
Tak źle już.
Młody to już jest tutaj pierwsze skrzypce gra. Lubi jeść. Zobaczcie, jak szybko zjadłem słonecznik. W sobotę trzeba jechać karmę kupić. Pusto w zbiornikach już. I słonecznik się skończył, wszystko się skończyło. Jedziemy po jęczmień, kukurydzę, proso i słonecznik. I tak karmimy. Moment. <laughs> Młody śmieszny jest, no ale tutaj to wiecie, jak to on jest. Jest. Jastrząb jak przyjdzie, to tylko się pierza posypią. Dlatego staram się ich teraz nie wypuszczać tak samopas, bo on coraz bardziej będzie wychodził. A jastrzębie takie doświadczone, niedoświadczone bardzo lubią. No ale się wychowa. Dobra, będę kończył. No taki dzisiaj dzień ciemny, zginął jeden. Budapesztka oblatana. Pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć. I do następnego razu. Może w niedzielę w Halinowie będę. Ale to może, może. Zobaczymy.